Ode mnie na dziś to już wszystko. Dziękuję za wspólny czas i zapraszam na wydarzenie o dwunastej pięćdziesiąt, które poprowadzi.
Whistle blew. The game was over. The Wildcats won. Abby smiled. That Nailed it! How many ones are there? Is one ten and four ones.
Good job.
Which number is one ten and nine ones?
Super. Proszę Państwa, a my kikamy za muru. Tatuś jedzie do pracy. Pierwszy raz. Idziemy w Walmarcie. Wiesz, pomóż babci wózeczek wziąć. A już nie rozbieraj czapeczki tak od razu. Witam Was, kochani. My jesteśmy w Walmarcie. Idziemy dokupić jeszcze te maty do samochodu. No. Coś miałam jeszcze kupić. O, zobaczyć buty. Mamusia chciała sobie zobaczyć jakieś kozaczki. Tak więc zobaczę. Tak więc obczajmy, co jest w sklepie. Alejka z zabawkami trzeba omijać szerokim łukiem, proszę Państwa. A fajne rowery, nawet niedrogie. Takie duże damskie. Takie w starym stylu, jak to kiedyś. Dobra, namioty są. Wczoraj tu byłyśmy, kupiłyśmy maty. O, nie, to chyba nie ten rząd. Maty do samochodu, ale jeszcze chcę dokupić do trzeciego miejsca. To znaczy te dwa mam z tyłu. Gdzie to jest? Dwa z tyłu, tutaj są. I jeszcze jedna tutaj. O, bo kupiłam w takim zestawie, a tu później chciałam takie dodatkowe, wiecie, co można sobie między właśnie zużyć. Więc zobaczymy, co tu mają. Podobają ci się? Ale masz pazury.
They're actually sharp.
Babcia sobie przyszła zobaczyć buciki.
Whoa.
Ale nic jej się nie podoba, jest wybredna. A ja wam zaraz pokażę, co koleżanka ostatnio miała, takie ala bamboszkowe i bardzo mi się one podobają.
It's me, Mama. I love it.
Coś takiego. Albo coś takiego. Te, te mniej, ale o, coś takiego właśnie.
I love it. Mama,
Fajne.
I love it.
Cieplutkie.
Whoa.
Pawełku, zdejmij, bo rozwalisz te buciki.
I like it, Mama. Can I?
No.
No to pójdziemy też, zobaczymy.
Mama, can I buy it?
Ale mi się to strasznie podobają te co Moniki. siedem, osiem.
Can I buy it?
To będzie chyba za duże na mnie.
Mama, can we buy it? It's so good.
Pawełek, nie, bo ty nie chodzisz, tylko w skarpetkach chodzisz.
I love it.
U nas już dzisiaj po raz któryś z rzędu kolejny pochmurny dzień.
What do you think?
Początek roku.
Whoa.
No i... Ale małe, ładne buciki, zobaczcie. O, dla dziewczynek takie maluśkie. Bardzo ładne. Fajne takie nawet. Kochani, właśnie wpadł vlog e, parę godzinek temu e, z tą naszą liczbą sześć sześć sześć. Przepraszam, ja w tym vlogu się bardzo e, rozgadałam na temat tych szóstek i rejestracji, ale większość z Was właśnie mówi, że to nie są zabobony, że to jest znak szatana i że dobrze zrobiłam. W każdym razie, słuchajcie, byliśmy w Walmarcie, jak widzieliście. E, mamusia zrobiła zakupy. E, nie biłyśmy się przy kasie, pozwoliłam jej zapłaci, <laughs> zapłacić. I słuchajcie, takich zakupów dokonałyśmy. Piżamki po dziesięć dolarów. E, góra i dół już razem. Wprawdzie christmasowe, zaraz Wam pokażę, ale bardzo ładne. Pawełka za sześć dolarów, e, podkoszulki za trzy dolary, także mieli dużo promocji. Fakt, że bardzo dużo rzeczy wybranych, ale, ale jednak udało się dostać fajne ciuszki. Zaraz Wam pokażę parę rzeczy, które kupiłyśmy. Zobaczcie, piżamka taka wprawdzie pisało na osiem lat, ale to jest dobrze, że wzięłam, bo tylko jedna była właśnie na osiem. Do Pawełka mamusia kupiła e, taka zamszowa, bardzo fajna. Tutaj moja taka, mogę do tego ubrać jakąś czarną bluzeczkę, chociaż to jest taka typowo. Cześć Dawidziu, masz pieniążki i wszystko? Włożyłam Ci Twoją kasę do banku, tak. Dobra. I coś sobie zjedz, jak będziesz chciał, ok? Kup sobie z mojej kasy, ok? No i wprawdzie jest napisane cozy, bo to jest taka, wiecie, taka christmasowa, ale bardzo, bardzo wdzięczna, ładna piżamka. Także yy, fajnie. Co tam jeszcze żeśmy kupili? Matę, taką pod właśnie, bo mm, pokażę Wam właśnie, y, co kupiłam. Y, jak wygląda mój samochód, bo często się pytacie, jak wygląda, żeby Wam pokazać. Ja nie chcę się tu nie wiadomo jak chwalić, jak macie pytania o pojemność czy co innego. No cieszę się po prostu, że James już musiał, że James już mógł tym Buickiem właśnie wyjechać do, do y, pracy, no bo no, ten samochód mu tam staje na drodze i skrzynia biegów nie za bardzo, także um, zobaczymy w ogóle, czy nam to pójdzie, czy będziemy musieli go oddać kompletnie na części, czy może jakiś mechanik weźmie i kupi. Także pokażę Wam, jakie kupiłam sobie wczoraj.
Maty do samochodu, takie fajne, srebrne, one się zbrudzą, szare ze srebrnym, zbrudzą się, ale po prostu były takie ciekawe. No ale między te trzecie siedzenie, między właśnie dwoma osobami nie miało żadnej takiej długiej maty. Jakbym właśnie brała od dealera, to byłoby to sto pięćdziesiąt dolarów. I ja nie sądzę, że to jest warte tego, więc kupiłam za czterdzieści parę dolarów i dzisiaj mi mamusia dokupiła taką jedną przezroczystą na siedzenia między. Zaraz Wam to pokażę. Takie jeszcze drobne rzeczy, banany, mały taki torcik do Dawida wzię-, wzięliśmy, taki normalnie jednoosobowy to się nazywa. Lody do tego, tak tylko dla symboliki, bo wiem, że oni nie będą chcieli. Mamy jeszcze donaty z wczoraj, więc jutro ma Dawid urodziny. Dawid ma osiemnaste urodziny, także będziemy tak sobie w małym gronie tutaj celebrować. Może jakąś imprezkę jeszcze do niego zrobimy później w, w połowie miesiąca. Kochani, więc tak wygląda autko. Tak wygląda, jest już wieczór, także ciężko to jakoś to zobaczyć, ale autko wygląda e, tak. O, nie włączyło mi się tutaj, muszę włączyć, usiąść, zrobić e, tą, jak to jest, e, poszukać sobie stację. No i zobaczcie, tutaj takie uuu, z diamentami, dolarsowa królowa. Patrzcie, takie ten. A tu właśnie między nie miałyśmy takiego trzeciego połączonego, więc wzięłyśmy taką przezroczystą. Bagażnik pokaźny, to już Wam chyba wcześniej mówiłam. Podgrzewane siedzenia, nawigacja. Muszę jeszcze rozczaić, wyczaić, jak to... Czekaj, przekluczę, bo mi nic nie działa. Jak ym, nastawić radio i w ogóle jak się wycofuje, to wibruje mi siedzenie i, no i pokazuje mi taki alert, ale jak wjeżdżam z przodu, mi tego nie robi, a wiem, że musi, więc coś nie mam w ustawieniach dobrze załączone. Oczywiście jest godło Polski, Gniezno z tyłu, tutaj różaniec, tutaj jeszcze lubię tą półkę w G M C, mam, mieliśmy taką samą, taką tutaj, a tutaj taka dosyć głęboka też jest półeczka, także y, bardzo, bardzo fajnie, wygodnie, fajnie się jedzie. Zobaczymy, ile będzie palił. To jest G M C Terrain, wersja Elevate chyba, coś takiego. Także tak się prezentuje.
Okay.
F B I, open up. Happy birthday to you.
Bez piżamy cię nie przebrał.
Happy birthday
to you.
Happy birthday, Daddy George.
Happy birthday to you.
You're eighteen.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto?
Dawid!
Eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen.
Eighteen.
eighteen. Nice job. Good job, Paul.
Thank you.
Happy birthday.
Happy birthday.
Birthday.
Look at that.
Yes.
Happy birthday, David.
So that will
Decoration potem.
Oh.
Well, that's a every.
Oh.
Yeah, don't look. Just take them out one by one.
Oh.
Yeah.
All right.
You already know what the first one is, though.
A, Czekaj,
Yeah.
Whoa.
Laczki.
What is that?
Odsuń się, Pawełek.
Comfortable if you just
Yeah, I know.
Lubisz?
Oh, that's sick, bro.
And if you don't,
O, co
O, to jest to, co kosztowało te sto pięćdziesiąt dolarów.
What is that? Oh my, is it expensive perfume?
W koszu.
Babcia saw the receipt.
Receipt widziałam w koszu.
Valentino is expensive.
Ej, ale to jest... Y, Kuba, ale ty wiesz, to jest różowe, to jest dla facetów?
other one. Yeah, it's for guys, mama.
Okej.
No, no właśnie, weź, bo
Because uh,
Yeah.
Okay.
Twoje urodziny osiemnaste.
Tak.
Dawidku, niech ten piękny dzień będzie dla ciebie wyjątkowy. Niech przy, przyniesie cudowne chwile, spełnienie najskrytsze marzenie,
Najskrytszych marzeń.
Tak.
najskrytszych marzenie i da szczęście oraz radość.
Ciocia ma bardzo niewyraźne pismo.
Udom... Jak to się, jak to się czyta?
Udanego startu w dorosłe życie.
Czyli...
Dziękuję, ciocia i wuja.
He's eighteen today.
Jeszcze nie.
Tak.
Ciocia Lidka.
osiemnaste urodziny. Oh no.
A.
Okazji urodzin nieskończonej ilość marzeń, żeby zawsze miało się co spełniać, szalonych pomysłów i sprzyjającego losu.
Tak. Dobrze, dobrze.
Sprzyjającego losu. Mhm.
Przygód w najdalszych krańcach świata.
Tak, świat.
Życzę ci ciocia Lidka i Weronika. O, dziękuję bardzo, ciocia Lidka.
<laughs> A co to jest?
So it says open the card if you want to see the the coolest eighteen year old, and you open it up and it's a
Lusterko.
And there's a mirror.
mirror.
That,
Yeah.
No właśnie, jak coś.
Od kogo to jest? Od cioci?
that is good.
Cioci
Oh, cioci
Yeah.
Pati.
Patty.
Okej.
Poczekaj, o cioci Patty?
O
To już fakt. Jesteś teraz wolny jak ptak. Oho. Przyjmij najszczęśliwsze ciocia Patty, wujek Robert, Oski i Melo. Jo, wszystkiego najlepszego w dniu urodzin.
Jej!
Dziękuję bardzo, ciocia Patty, dziękuję.
Nowe w Ameryce zawsze jest marijuana i bo normalnie palisz. Nie wiedziałam, czy kiedyś paliłaś.
w życiu, ani nie spróbuję w życiu.
Um,
What?
oh.
To, bo to człowiek jest głupi potem taki.
A my z mamusią w T J Maxie. Kubulek jechał samochodem. A my sobie weszłyśmy, mama ma gift card od Kuby. To sobie może coś kupi.
Zobacz, takie porządne rękawice.
No ja wiem, no. Nie ma co przywozić z Polski.
No właśnie.
Wszystkie krysmesowe przeceny.
Teraz zrobili.
Patrzcie, po ile teraz są. Te to nie są przecenione. Nie wiem, może nie dołoży. Okej, co tu jest, co tu jest, co tu jest? Wszystko, kochani, jest. Gąbeczki i takie, i takie, i owakie, i kosmetyki. To już nie jest na przecenie. Ale hand cream, ciekawa kolekcja. Czy to są hand cream, czy to są mydełka po prostu? Taki facial steamer. Nawet fajne. Wszystko teraz przecenione, bo... Znaczy dużo rzeczy przecenionych, nie wszystko. Po świętach. Skończyła mi się pianka, więc wybrałam sobie taką piankę do włosów. Tutaj jeszcze patrzę, co mają. Ciekawy sweterek. Fajnie, mają różne takie. Idę sobie zobaczyć, bo z przodu generalnie mają firmowe. Może jakieś. Nie chce mi się dzisiaj przymierzać spodni, ale powiem wam, że spodnie bym sobie wzięła. Chciałam takie rurki, żeby mi fajnie pasowały do wszystkiego. No ale już mi się dzisiaj po prostu nie chce przymierzać. Szukamy mamusi. Szukajcie moherowego beretu. Gdzie? O, o, chyba tutaj. Jest. Mhm, Moschino.
Ja jeszcze zobaczę jeszcze walizkę drugą.
Stówka. Za sto trzydzieści przecenione.
Mhm.
Tu buciki małe babcia przywiozła, a to już chyba wam pokazywałam. A my sobie teraz zrobimy dla Dawidka torta.
We're gonna put ice cream on the cake.
Tak.
Zaraz będziesz ja. Jeszcze Kubuś musi przyjść. Dawidek ciuchy.
Dobra.
You can wear them when you wake up.
Dawidek, no stań tam.
Za tym poczekaj.
No chodźcie, chłopcy.
Chodź, Kubule.
But yeah.
Sto lat mu śpiewamy.
Ojej, jak wybuchnie.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Lat, sto lat, nie, żyje, żyje. Yeah.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje. Poczekaj.
Teraz.
Zostaw, no nie rób.
The smoke detector.
Nie rób, nie rób.
Poczekaj.
Sobie życzenie pomyśl. Make a wish, uważaj, bo gorące jest.
Uh, yep.
Brawo!
What was the wish?
What was the wish?
Nie możesz!
You can't say lick the bit off the thing.
Alarm się włączył.
Why did you lick it?
Okej, dobra.
Dobra, już ci powiem.
Something that's with chocolate.
Zostaw jeden kawałek do taty. I możecie jeszcze donaty sobie wziąć.
Donaty są jeszcze.
Finish off.
I takie inne te ciasteczka, co przyniosła Agata.
What the? Oh.
Gdzie idziesz dzisiaj, Pawełku? Urban Air, tak? Na party do Alianki. Oh, be careful, Paul.
Only look at it. We're not gonna let you play. Everyone else can play. You have.
To jak tam się wspina, ale chyba nie widać. Na początku Pawełek nie chciał, a teraz bawi się z jakimiś dziećmi, których nawet nie zna.
I fajnie się bawią. A tak w ogóle taka ciekawa historia. Dziewczyna może taka w wieku Dawida, może młodsza, zaczepiła mnie, czy jestem polska mama. Ale ja najpierw się do niej odezwałam, bo ona tutaj pracuje w Urban Air. Um, no i mówię, mój Pawełek tam jest na tych, e, na tych climbing wall. Ja nie wiem, czy on wie, co robi. Siedział przy tej jednej ścianie, znaczy chodził sobie, bo widocznie nie umiał się e, z tej, nie wiem z czego, paska nie umiał się odpiąć, żeby się przenieść na innym climbing wall. I ona poszła i mu pomogła. Jak przyszła do mnie, to wtedy mówi, ty jesteś polska mama? E, ja mówię, tak. Ona mówi, ja ciebie oglądam. A ja mówię, oh my God, thank you so much. I w ogóle zapytała jeszcze się, czy może sobie ze mną zdjęcie zrobić. Ja mówię, no super, fajnie. <laughs> Nie, i mówię, nie wiem, gdzie mnie oglądasz, czy na TikToku, czy na Instagramie. Ona mówi i tu, i tu. Tak więc bardzo fajnie. Miłe takie, że nawet e, no młodzież e, w takim wieku Dawida mnie ogląda. No i tu pracuje dziewczynka bardzo, znaczy dziewczynka, dziewczyna bardzo pomogła Pawełkowi przenosić się z jednej climbing wall na drugą. Bardzo mu się tam ten czas podobał, chyba z pół godziny się tam bawił w tamtym miejscu. Party urodzinowe się skończyło, a my tutaj nadal jesteśmy. Więc e, zaraz będziemy się zbierać do domu, ale widzę, że jak ma fun, no to niech się wyskacze.